Witam Was serdecznie dzisiaj. Zastanawiałam się nad tym, czy nagrać dzisiaj live'a, ale stwierdziłam, że to jest dobry czas, żeby to zrobić, bo chciałam dzisiaj z Wami porozmawiać o chorobie. Tak się zdarzyło, że akurat jestem chora. W moich poprzednich live'ach mogliście słyszeć to, jak kaszlałam. To nie jest COVID, to zapalenie oskrzeli, a tutaj, gdzie mieszkam, to nie jest leczone i generalnie zadbam sama o siebie. Zresztą ja często dbam <clears throat> sama o siebie, mam różne zioła, suplementy, e, tak by sobie pomóc. Ale chciałam się Was zapytać, jakie macie podejście do choroby? Czym dla Was jest choroba? Wiem, że to może być kontrowersyjne, co teraz powiem, bo różne są choroby i często to, co się nam przydarza, nie jest mile widziane przez nas. Natomiast tego, czego ja się nauczyłam przez ostatnich parę lat, jeśli chodzi o podejście do choroby, to jest to, że nie zawsze tak jest, ale często, jeżeli my nie zwolnimy, jeżeli my nie zwolnimy, to ciało nas zmusi do tego, żeby zwolnić. I oczywiście nie zawsze tak jest, bo czasami choroba spada na dzieci, które są w naturalny sposób aktywne. Czasami choroba po prostu wynika z wypadku albo z tego, że byliśmy w konkretnym miejscu o niefortunnej porze. Ale tak jak w moim przypadku teraz, kiedy jest to jakieś przeziębienie, to nie dokładając do tego nie wiadomo jakiej filozofii i znaczenia, to jest dobry czas na to, żeby się zatrzymać. Wiecie, wcześniej ja podchodziłam do choroby z wielkim zmartwieniem, jeśli to chodziło o dzieci. Miałam w sobie dużo <clears throat> troski i um, zmartwień dotyczących tego, kiedy wyzdrowieją, a co ja zrobię, um, a jak będą się gorzej czuć, zwłaszcza z małymi dziećmi. Um, to się też zmieniło, jeśli chodzi o dzieci, bo widzę, jak bardzo zależy od mojego stanu ducha, od tego, jak ja do tego podchodzę. I to się przekłada na relacje z ludźmi, z moimi dziećmi, także z psami. Wzięłam wczoraj moje dwa staruszki, bo mam trzy psy, dwa z nich są starsze. Zresztą to było jedno z moich marzeń, żeby zaadaptować, zaadoptować psa, który jest starszy, którego już nikt nie chce. Więc jeden z nich jest z nami trzy lata, ma lat trzynaście, a drugi jest z nami e, od stycznia <clears throat> i ma lat dziesięć.
No i wzięłam te moje staruszki do, do weterynarza. E, różnie one reagowały. Ta trzynastolatka poszczekiwała na inne psy. Były takie niepewne, zwłaszcza że to była też nowa lokalizacja, nie były wcześniej w tym miejscu. Ale tak sobie pomyślałam, że to, co mogę dla nich zrobić, to jest to, żeby ja zachowam pokój i one ode mnie ten pokój będą czuły, a to pozwoli im ogarnąć, że tu nie ma żadnego zagrożenia, że owszem, jest tu dziwnie, są zapachy niezbyt fajne, różnych e, zabiegów, innych psów, e, ale damy sobie radę. <clears throat> I wracając do choroby, ja często byłam zła na to, no nie, no teraz, no teraz, po co mi to jest potrzebne? Przecież ja mam jeszcze to, to, to i to do zrobienia. I byłam zła sama na siebie. A teraz widzę w tym, że moje, moje w tym czasie choroby, widzę, że mój organizm potrzebuje czułości, spokoju, rzeczy takich pomagających w stylu picie, jakieś suplementy, środki pomagające, odpoczynku. I <clears throat> mam nadzieję, że jeżeli z czułością podejdę do siebie samej i mojego ciała, to ta choroba też szybciej minie. To jest, to jest takie bardzo uwalniające doświadczenie. Podejście do siebie w chorobie jak, jak do tego małego dziecka. Potraktowanie siebie z tą czułością, z tym, czego nam trzeba. Ja wiem, że często pochodzimy <clears throat> z takich domów, w których tej czułości może było mało, może była przekierowana dla kogoś innego, a może nie było wcale. <clears throat> I to jest okej. Natomiast teraz jako dorośli ludzie możemy sobie tę czułość dać w chorobie. Dać sobie ten czas, to przyzwolenie, posłuchać siebie. Przepraszam was, ale to pralka w tle chodzi, takie moje zwyczajne, codzienne życie. <clears throat> Zaraz idę pod kocyk, odpocznę. Jak wy traktujecie siebie w chorobie? Jakie macie do siebie podejście? Czy dajecie sobie przyzwolenie na to, żeby odpocząć, żeby się potraktować z miłością? Bo często jako kobiety mamy dużo czułości wobec członków rodziny, ale wobec samych siebie jesteśmy takie zadaniowe i rozczarowane. A zobaczcie, jakie cudowne rzeczy się dzieją, kiedy sobie same damy tę czułość. To jest, to jest, to jest właśnie ta miłość do samego siebie w praktyce. Szczególnie wtedy, kiedy ciało nie robi tego, co my chcemy, tylko zaczyna szwankować i potrzebuje więcej uwagi. Przytulam Was bardzo, kończę już, bo czuję, że mi głos wysiada. Wysyłam Wam dużo dobra. Do zobaczenia.